Cześć, pozdrawiam wszystkich serdecznie, z tej strony Gosia. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Choinka się pięknie świeci u nas w DPS-ie. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich moich fanów. Szczęśliwego nowego roku, zdrowia, szczęścia, oby nam się wiodło w nowym roku i udanej zabawy sylwestrowej. Gosia. Serdecznie pozdrawiam cały personel DPS-u i życzę całemu personelowi DPS-u szczęśliwego nowego roku, oby nie było kłopotów w DPS-ie, żeby wszyscy mieszkańcy i personel byli zdrowi. Serdeczne życzenia. Bawmy się 31. To nasza zabawa sylwestrowa. Będzie szałowa. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę całemu personelowi DPS-u, pani dyrektor i wszystkim pracownikom DPS-u szczęśliwego nowego roku, oby nie mieli kłopotów w przyszłym roku, w następnym roku z nami, oby ten rok był wspaniały i udany dla wszystkich i dla Waszych rodzin. Serdecznie pozdrawiam. Szczęśliwego nowego roku. Mamy nadzieję, że nie będziecie w szoku. Mam nadzieję, że się poprawię i przepraszam panią dyrektor za kłopoty i panią oddziałową. I serdecznie wszystkich pozdrawiam. Życzę szczęśliwego nowego roku, do siego roku. Bądźcie szczęśliwi w nowym roku. My też chcemy. I nie kłóćmy się, bo jak będziemy się kłócić, to cały rok będzie taki. Nie ma sensu. Mam nadzieję, że wszystkich uszczęśliwiłam tym filmem. I bardzo dziękuję całemu personelowi DPS-u, że poświęciliście ten cały rok nad opieką nad nami i pomocą i szerzyliście pomoc dla nas. Dziękujemy bardzo. Ja i mieszkańcy DPS-u. Wesołego Nowego Roku! Pozdrawiam, Gosia. Przyjmijmy ciepło i radośnie Nowy Rok 2024. Pozdrawiam, Gosia.